Teraz przejdziemy do zabawy. Zabawa bardzo często kojarzy się z czymś, co jest nierozwojowe. Spotkałam się z takim pytaniem od rodzica, czy w trakcie właśnie kwarantanny mogę pozwolić dziecku na to, żeby cały dzień bawiło się samo, czy powinnam modelować jakieś zabawy, czy ingerować, czy narzucać sposób, w jaki dziecko powinno się bawić, żeby było to bardziej rozwojowe i miało też taki cel edukacyjny. Jeżeli chodzi o samą zabawę, to omówimy to krótko. Początkowo dziecko poznaje przedmioty, rzuca nimi, obraca. To też mogą Państwo zauważyć u, u swoich maluchów, czyli tutaj mówimy o tym okresie tak naprawdę roku, czy no, okresie gdzieś tam pierwszych tych dwóch lat, czyli dziecko najpierw uczy się chwytać, obracać, oglądać, rzucać, obserwować też, jak spada dany przedmiot. To też jest naturalne, co nie każdy rodzic jest w stanie znieść, ale faktycznie ilość tych rzeczy upadających będzie duża. Z czasem dokonuje budowy na przykład z klocków, czy konstruuje coś. Mówimy tutaj o takiej zabawie konstrukcyjnej, czyli fascynuje je też budowanie i tworzenie czegoś, a następnie burzenie. W wieku przedszkolnym możemy zaobserwować zabawę na niby i to jest coś takiego, co jest bardzo ważne w rozwoju dziecka i jak obserwujemy i widzimy, że ono potrafi się bawić na niby, no to możemy cieszyć się, że doszło do naprawdę <laughs> zaawansowanej e, takiego poziomu zabawy. E, czyli na przykład dziecko bawi się w, to w taki sposób, że udaje, że jest policjantem, czy Elzą, czy może psem z psiego patrolu. W ten sposób dziecko realizuje swoje pragnienia, czyli na przykład ogląda bajkę, strasznie chciałoby być Elzą, ale, ale to jest nierealne, więc w zabawie może oczywiście do tego dopuścić i spełniać swoje pragnienia. I aby taka forma zabawy była faktycznie rozwojowa, czyli to, o co pytała mnie ta mama, to co musimy sprawdzić, to to, żeby w sferze emocjonalnej, społecznej i moralnej pojawiło się, pojawiło się kilka czynników. Czyli zabawa musi być bezpieczna, oczywiście, czyli nie może być żaden ostry element gdzieś tam, czy coś, nie wiem, baterie, tak, którymi dziecko się bawi, które mogą być szkodliwe. To jest dosyć oczywiste.
Dodatkowo dziecko nie powinno zatracać granic między rzeczywistością i fikcją, czyli możemy bawić się w to, że jesteś Elzą, ale nie jesteś Elzą, tak? Jest taki moment na zabawę, ale jesteś Kasią, która na przykład zaraz pójdzie się kąpać. Jeżeli dziecko pragnie być cały czas daną postacią, to może być troszkę niepokojące, ponieważ utrzymujący się taki stan może powodować to, że dziecko zatraci świadomość tego, że mamy rzeczywistość i mamy też fikcję, w której nie możemy funkcjonować. Dziecko może być właśnie też bardzo zaangażowane w zabawę, ale powinno pamiętać i rozumieć, że to jest tylko zabawa. Czy ingerować w tą zabawę? To jest oczywiście już kwestia tego, jak dziecko się bawi. Jeżeli dziecko niszczy coś, czy, czy dzieje się coś niepokojącego, no to oczywiście trzeba ingerować. Ale zachęcam Państwa do obserwacji dziecka, ponieważ poprzez zabawę dziecko potrafi też um, używać jej jako formy, aby zrozumieć lepiej to, co się wydarzyło. Czyli na przykład jeżeli było w przedszkolu u koleżanki, kolegi, albo nawet z państwem była jakaś, z państwem była jakaś sytuacja, którą, która wzbudziła emocje u dziecka, czy dosyć silne emocje u dziecka, może ona, ono to odtwarzać później w zabawie. Jest to forma takiego radzenia sobie, właśnie lepszego rozumienia, ale też takiego, takiej nauki przeżywania swoich emocji, bo jeżeli na przykład dziecko było zawstydzone i odtworzy to później w, w zabawie, może ponownie poczuć się zawstydzone, ale będzie miało czas na to i bezpieczne otoczenie, żeby przeżyć tą emocję. Jeżeli Państwo też widzą e, taką zabawę, mogą Państwo też ingerować w ten sposób, żeby pomóc dziecku zrozumieć, co się wydarzyło i też y, dziecko w ten sposób lepiej przyswoi czy normy społeczne, czy rozumienie e, swoich emocji, rozumienie też emocji innych, lepiej zrozumie kontekst danej sytuacji. Tutaj Państwa zadanie właśnie mogłoby być to. Warto też dziecku pozwolić na zabawę, która jest zabawą swobodną, czyli dziecko dokładnie robi to, co chce, tylko z zachowaniem tych zasad bezpieczeństwa, ponieważ to też jest rozwojowe. Dziecko może w tym momencie właśnie realizować swoje pragnienia, czy, bo my nie wiemy, co dziecko akurat chce, dopóki nam nie powie, więc, więc tutaj warto <laughs> zostawić im wolną rękę. No i do tego też pobudza to jego wyobraźnię, fantazję i też uczy bardzo wielu rzeczy. Tutaj zachęcam do, do lektury, jeżeli chodzi o, o to, czym jest zabawa, jaki jest, jaka jest jej rola i jak to jest ważne. To jest wiele artykułów też w internecie, ponieważ czasami nie doceniamy jej. Uważamy, że warto organizować dziecku cały dzień tak, aby się nie nudziło, a tak naprawdę ta nuda jest formą też rozwoju i ona też pozwala po prostu odpocząć i ciału, i e, głowie i skupić się na czymś zupełnie innym. E, o takiej równowadze e, pisałam kiedyś, mm, kiedyś krótką taką adnotację, e, to ją po prostu też e, załączę do, do tego filmiku. A tutaj przedstawiam, jakie funkcje pełni zabawa. Jak Państwo widzą, jest ich wiele w różnym zakresie. Tutaj mamy od doskonalenia zmysłów, wzbogacania wiedzy o świecie, o innych ludziach, poprzez poznawanie norm i reguł, naukę współpracy, a także uwolnienie od napięć i odreagowanie emocji, bez, bezpieczne wyrażanie nawet trudnych emocji. No i też tutaj jest ważna funkcja wyrażania ważnych treści i emocji, czyli dorosły może obserwować dziecko, rozpoznawać jego problemy oraz mocne i słabsze strony. Czyli to, o czym też mówiliśmy. Drodzy Państwo, przechodzimy już do ostatniego podpunktu. Będzie to pewne podsumowanie tego, o czym mówiliśmy. E, tutaj chciałabym pokrótce e, powiedzieć, czego możemy się spodziewać właśnie w wieku przedszkolnym. Dziecko będzie stopniowo e, odsuwało się od rodziców w związku z powstawaniem nowych relacji rówieśniczych. Czyli tak jak mówiłam, będą zawiązywały się nowe przyjaźnie, ale to też będzie powodowało, że dziecko będzie spędzało, chciało spędzać czas też z rówieśnikami, gdzie wcześniej to byli głównie rodzice. Następnie, początkowo może nie rozumieć zasad obowiązujących w placówce, co jest naturalne, więc jeżeli dziecko trafiło dopiero do przedszkola, to należy mu dać trochę czasu, żeby po prostu zaznajomiło się ze wszystkim. Może mieć chwilową trudność w relacjach z kolegami i z koleżankami, czyli musi wykształcić umiejętność współpracy, co jest zupełnie naturalne. Może mieć również chwilowe trudności z wykonaniem czynności, które nie sprawiały mu wcześniej problemów. Tutaj mówiliśmy o tych zmianach w przestrzeni, czyli na przykład mycie rąk. E, zmienić z czasem swój sposób zachowania, czyli od spontaniczności do działania według schematu problem, pytanie, refleksja, zachowanie. Tak jak mówiłam, do tego dziecko potrzebuje czasu. No i tutaj około siódmego roku życia możemy już takich większych zmian oczekiwać, ale systematycznie dziecko będzie też się zmieniało, także warto je obserwować, bo, bo już pewne e, pierwsze sygnały tego, tej zmiany będą się pojawiały.
W opowieściach dzieci będzie widoczna fantazja. Tutaj mówiliśmy o tych lukach w pamięci, które są uzupełniane właśnie fantazją, a także o tych zniekształceniach, czyli tu mówiliśmy o tym, że dziecko coś zauważy, pobudzi to jego wyobraźnię, na przykład jakiś fragment materiału i to wcale nie będzie to, co widziało, tylko pobudzona wyobraźnia zniekształci obraz. Z czasem u dziecka właśnie pojawią się ulubione koleżanki, ulubieni koledzy, ale też będą osoby, o których, które będą unikać. Warto być na bieżąco, ponieważ przyjaźnie mają charakter tymczasowy. Pytanie dlaczego? Myślę, że tutaj nie muszę się rozwijać. Ci, co przeżyli etap pytania dlaczego, wiedzą, jak często może być zadawane, a może być zadawane często. W zabawie przejawiają się fascynacje, fascynacje postaciami z bajek, innymi osobami. Może też dziecko się bawić w to, że jest nauczycielem, bo na przykład pragnie nim być. I zobaczymy tutaj sygnały tego, że dziecko dokonuje zabawy na niby. W wieku około pięciu sześciu lat dziecko będzie lepiej kontrolować swoje napady złości. Największa zmiana będzie widoczna już od czwartego roku życia. Także warto być też cierpliwym, bo dziecko po prostu potrzebuje czasu na rozwój i też na naukę kontroli i rozumienia swoich emocji. Oczywiście my możemy ich w tych wspierać i pamiętajmy właśnie o tym, że jesteśmy tym modelem, czyli wzorem do naśladowania. E, Początkowo dziecko też będzie uważało, że wszyscy postrzegają świat tak jak ono, z czasem zrozumie, że tak nie jest. Oczywiście następuje też zmiana rozwoju sprawności ruchowej dziecka, czy intensywny rozwój intelektualny. Dziecko posługuje się większą ilością słów, ale tak jak mówiłam, nie wszystko jesteśmy w stanie omówić podczas tego spotkania. Dziecko będzie przeżywało coraz więcej emocji i będzie je lepiej rozumiało. Zacznie też stosować się do norm, zasad obowiązujących na przykład w przedszkolu, czyli nauczy się tego, jak kontrolować swoje zachowanie, nauczy się współpracy, tak to wszystko będzie się składało na to, jak ono będzie się zachowywało w przedszkolu. I normy i zasady są najważniejsze w odniesieniu do innych, ale jeżeli mają dotyczyć ich samych, to można zrobić małe ustępstwa. Także tak jak o, o tym mówiliśmy, dzielenie się zabawkami na przykład dotyczy innych, ale nie ich samych, co też jest zupełnie naturalne, stąd taka potrzeba rozmowy z dzieckiem, też pomoc w zrozumieniu rzeczywistości. Też pamiętajmy, że dziecko w tym okresie nie potrafi zrozumieć i ująć wszystkich aspektów danej sytuacji, dlatego rozmowa, rozmowa, rozmowa.
Może tutaj mu pomóc zrozumieć świat, kształtować prawidłowy obraz też tego, co jest dobre i złe, czyli możemy go wspierać w każdym zakresie rozwoju. To jest też okres intensywnych zmian i jesteśmy w stanie bardzo dużo u dziecka tych zmian właśnie zaobserwować. Tutaj znajduje się krótki opis tego, o czym mówiłam, czyli co powinno się składać na zrównoważony rozwój dziecka i na co warto zwrócić uwagę codziennie, czyli czy w ciągu dnia dziecko ma czas na zabawę, czas na koncentrację, czas na sport, wyciszenie, na nic nie robienie, czy czas na powiedzenie dobranoc, czyli czas snu. To są krótkie, to jest krótkie odniesienie do artykułu, który znajduje się na dzieci są ważne kropka p l. Mogą Państwo też przeczytać oryginalny artykuł albo przeczytać tą krótką notatkę. Bardzo zachęcam do tego. To może też objaśnić Państwu, że tak naprawdę czas na wszystko jest bardzo ważny i wtedy to pozwala na zrównoważony rozwój dziecka, nie tylko na koncentrację nad tym, żeby to, co robi, było edukacyjne, żeby jak najwięcej robiło rzeczy stymulujące jego głowę, jego rozwój jego intelektu, tylko potrzebujemy też czas na inne aktywności. Także zachęcam do lektury. Oto niektóre um, pozycje, z których korzystałam. Um, też zachęcam do zapoznania się z nimi. E, również do utworzenia tych materiałów wykorzystałam praktykę własną. Dziękuję uprzejmie za uwagę. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu trochę temat rozwoju dziecka w wieku przedszkolnym. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i do usłyszenia.